I know y'all, I know y'all, y'all brothers out there used to watching me, watching me. But don't watch me, don't watch me, watch my feet.
Siemano, siemano wszystkim. Dzisiaj dla was gameplaya z Modern Warfare trzy po raz kolejny. I mamy tu mapkę, y, która nazywa się Village, jak się nie mylę. Tak, na pewno tak. I tutaj akurat udało mi się fajny meczyk zagrać i jego końcówkę wycięłem, to znaczy wam puściłem tą najlepszą po prostu część tego gameplaya, żeby wam się nie nudziło, bo akurat tu fajny nawet, fajne akcje miałem i killstreak nawet, tak jak tutaj widzieliście, zobaczcie, ile ich tu pocisnąłem fajnie. Zgarnąłem Predatora, schowałem się w krzaki, jak po prostu jakiś, nie wiem, chciałem powiedzieć Rock Alone, ale <laughs> nie, powstrzymałem się. I no, sorry, to nie miało być <laughs> obraźliwe. I po prostu lecimy dalej z tym M P siedem. Jak widzicie, nie kończyło mi się już amunicja, nie wiedziałem, co zrobić, więc przykampiłem, bo go gdzieś tam usłyszałem. I mamy helikopter, tak jest. Teraz zobaczyłem, że tam strzały idą, ale to jest nasz. Z-, podniosłem jakiegoś skara. I już ktoś tam pisał, że miałem haksy, czy aimboxy, a nie. Yy, no, ale to był fajny nawet meczyk. Nie, po prostu nawet lepiej mi doszło. Zobaczycie na końcu staty. Tutaj wbiłem Reapera chyba nawet dwa, jeżeli się nie mylę. Już nie pamiętam, bo ten gameplay trochę już ma. Ale no. Po prostu chciałem wam właśnie wrzucić tego, ponieważ udało mi się coś tu ugrać w końcu w tym Modern Warfare trzy, bo tam coś ciężko jest, tyle jest hakerów, że po prostu ludzie masakra. Na tym serwie jak tu grałem, to też było z dwóch, kurde, aimboterów kolesi, co latali, kurde, i im sam celownik namierzał, e, główki i w ogóle wszystkie. E, zresztą widzicie cały czas na czacie tam po lewo ktoś wpisze, że haki i haki, haki, sraki, paki. No. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą grę. Teraz jak to nagrywam, to właśnie nie mam internetu w domu i właśnie chciałem nagrać sobie jakiś gameplay, wam puścić jeszcze z medala tego nowego Medal of Honor Warfighter, ale co, ale nie mam internetu, więc nawet bym nie miał jak nagrać właśnie jakiś meczyk na multiplayerze. A nie będę nagrywał kampanii, ponieważ już każdy może to zobaczyć u kogoś innego. Jak już pewnie nie widział, jak się ktoś interesował tą grą, to na pewno już widział. Więc moim zdaniem to jest bez sensu, bo jak nagrywacie kampanię, to te wszystkie misje są takie same i to wszystko, to, to samo zobaczycie u każdego youtubera. Czyli po prostu ja będę nagrywał tylko, e, multiplayer, meczyki, ponieważ, o, widzicie? Fajnie, w lewym rogu Kevix is a hacker, no, jak widzicie, hakuje. <laughs> Zresztą widzicie to sami. Takie mam haki, że widzę przez ściany normalnie, samo mi namierza. No.
A więc po prostu jak będę miał neta, to będę dopiero wtedy mógł coś nagrać, bo na razie to jest lipa straszna. Bez internetu już nie mam go chyba z tydzień, a jeszcze muszę poczekać do piątego listopada, żeby go dopiero mieć, więc dopiero gdzieś tak od piątego listopada pojawią się jakieś filmy na moim kanale. Czyli jak to będziecie oglądać, to pewnie to będzie ten filmik. I no, cierpię strasznie, po prostu jakbym z głodu umierał bez tego <laughs> internetu. Głupio to brzmi, ale na serio, o, zobaczcie, ile tutaj było kolesi. I kurde, tylko dwóch ściągnąłem, to było jakieś chore. Bo tam jakiś haker w, oczywiście w moim teamie był i kurde, w same banie ich pościągał. Zresztą tam było widać po lewo w, po lewo w dolnym rogu. No. Tutaj mamy znowu Predatora, uderzamy, boom, znowu helikopterek. Także kilku ich tutaj ubiłem. Ten gameplay nie jest długi. To znaczy gameplay, to nie jest gameplay, bo to jest po prostu tylko urywek z meczu, bo mecz był bardzo długi, więc postanowiłem go przyciąć. I trwa on teraz tylko pięć minut pięćdziesiąt dwie sekundy. Widzicie, znowu mam Reapera. Trochę tak próbowałem coś lepiej tam ubić. To znaczy nie mówię, że próbowałem mu łaba wbić, bo ja na to po prostu nie mam takich umiejętności, ale... Ale próbowałem coś tam ugrać, no. Nie było najgorzej. Tutaj z tym Reaperem to też czasami nie mogłem się przyzwyczaić na początku, bo jeszcze na kompie nie, nie, nie co? Nie, nie miałem ustawionego Reapera nigdy i nie, tak inaczej się trochę steruje tym. Ale potem już po kilku strzałach się przyzwyczaiłem i mi tu pies chce wejść na kolana, więc wchodź. No, mnie tu zaczepia i... Chcę coś, czy coś powiedzieć o medalu teraz, Warfighterze, no. Nie powiem wam jeszcze teraz, bo po prostu mm, zrobię filmik z Warfightera pod ten komentarz wtedy i żebyście po prostu widzieli z tego gameplay i wtedy porozmawia, po, to znaczy wyrażę swoją opinię na temat tego medala nowego. Ale od razu wam mówię, że fajnie się nawet gra, ale nie jest to jakaś taka, wiecie, jedna z najlepszych gier F P S-owych. Po prostu jest fajna gierka, ale niestety nie dorównuje takim seriom jak Battlefield czy też Call of Duty, chociaż moim zdaniem jest trochę lepsze niż Call of Duty. Chociaż niekoniecznie, z tego też nie mogę powiedzieć, bo... A zresztą, powiem wam o tym, jak w tamto się gra po prostu przy filmiku z Warfightera, a nie przy tym. Także no, to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że się podobało. Jak się wam podobało, to zostawcie lajka jak możecie, komentarz czy coś. I do zobac- do następnego filmiku. Siemano!
If you're new to my channel.